Wyobraź sobie, że zasypiasz i budzisz się 8 godzin później, w pełni wypoczęty, bez ani jednej wizyty w toalecie. Dla wielu osób po 60 nokturia jest często akceptowana jako nieunikniony fakt starzenia się, zarządzany jedynie przez ograniczanie płynów lub interwencje medyczne. Joe Dispenza sugeruje jednak, że prawdziwa przyczyna leży głębiej, w programach autonomicznego układu nerwowego i że można odzyskać kontrolę nad pęcherzem poprzez świadomą zmianę wewnętrznego stanu. Zbadamy ścieżkę do nieprzerwanego snu, wykorzystując potęgę umysłu do regulacji ciała i przekroczenia starych nawyków. Zrozumienie nokturii poza powierzchnią. Wiele osób po 60 roku życia słyszy, że nocne budzenie się w celu skorzystania z toalety, znane jako nokturia, jest naturalną częścią starzenia się. Często obwinia się za to zmiany hormonalne, powiększoną prostatę u mężczyzn lub osłabienie mięśni dna miednicy. Medycyna konwencjonalna skupia się na zarządzaniu tymi fizycznymi objawami, traktując ciało jak maszynę, która wymaga mechanicznej naprawy. Chociaż te czynniki odgrywają pewną rolę, oferują one jedynie częściowe wyjaśnienie, które często pozostawia ludzi z poczuciem bezsilności wobec własnej biologii. Jest to perspektywa, która zakłada, że ciało zawodzi i można je jedynie łatać. Joe Dispenza podważa to ograniczone spojrzenie, proponując, że ciało jest przede wszystkim sługą umysłu. Z jego perspektywy, nokturia po 60 jest mniej problemem nieuniknionego rozkładu, a bardziej problemem głęboko zakorzenionego programu. Ciało, poprzez lata powtarzania, nauczyło się oczekiwać przebudzenia o określonych godzinach. Ten nawyk staje się częścią podświadomej tożsamości. Nie jest to już tylko fizjologiczna potrzeba, ale psychologiczne oczekiwanie, które ciało posłusznie wykonuje. Ciało staje się umysłem, automatycznie realizując scenariusz, który odtwarzało przez lata. Mechanizm leży w autonomicznym układzie nerwowym, czyli AUN, który działa jak podświadomy system operacyjny ciała. AUN kontroluje wszystko, od bicia serca po trawienie i funkcję pęcherza moczowego. Dzieli się on na układ współczulny, odpowiedzialny za reakcję walcz lub uciekaj, oraz układ przywspółczulny, zarządzający odpoczynkiem i trawieniem. Nokturia jest często sygnałem, że nawet podczas snu układ współczulny pozostaje nadmiernie aktywny. Ciało nie jest w stanie w pełni wejść w głęboki stan regeneracji, ponieważ jakaś jego część wciąż pozostaje w trybie przetrwania i czujności. Rozważmy scenariusz 65-latka, który kładzie się spać, już martwiąc się o to, czy obudzi się o 2:00 w nocy. Samo to oczekiwanie jest formą stresu. Jego mózg interpretuje tę troskę jako sygnał zagrożenia, utrzymując układ współczulny w stanie lekkiej gotowości. Kiedy pęcherz wysyła najmniejszy sygnał, nadmiernie czujny mózg natychmiast wyrywa ciało ze snu. Z biegiem czasu ten cykl lęku i przebudzenia staje się neurologicznie utrwalony, tworząc samonapędzającą się pętlę, niezależnie od tego, jak pełny jest pęcherz. Nie oznacza to, że czynniki fizjologiczne są całkowicie ignorowane. Problem fizyczny, taki jak powiększona prostata, może istnieć. Jednak Joe Dispenza argumentowałby, że reakcja organizmu na ten problem jest warunkowana przez umysł. Dwie osoby z identycznym stanem fizycznym mogą mieć drastycznie różne doświadczenia ze snem.
Jedna, uwięziona w lęku, będzie się budzić wielokrotnie. Druga, która potrafi utrzymać stan wewnętrznej równowagi, może spać przez całą noc, ponieważ jej układ nerwowy nie interpretuje sygnału z pęcherza jako alarmu. Dispenza podkreśla, że ciało nie odróżnia myśli o stresującym wydarzeniu od samego wydarzenia. Kiedy osoba leży w łóżku, myśląc o konieczności wstania, jej ciało już produkuje chemię stresu. Ta chemia jest sprzeczna z chemią snu. Zamiast szukać zewnętrznych naturalnych produktów, Dispenza kieruje uwagę do wewnątrz. Proponuje, że prawdziwe rozwiązanie leży w zmianie wewnętrznego stanu chemicznego poprzez zmianę świadomości. Chodzi o stanie się świadomym swoich nieświadomych programów. Zgodnie z modelem Dispenzy, geny związane ze starzeniem się nie są wyrokiem. Jesteśmy w stanie sygnalizować naszym genom w nowy sposób poprzez zmianę naszego środowiska wewnętrznego, czyli naszych myśli i emocji. Stres utrzymuje geny związane z przetrwaniem w ciągłej aktywności. Kiedy jednak uczymy się przechodzić w stan spójności i bezpieczeństwa, aktywujemy geny związane z naprawą, regeneracją i długowiecznością. Regulacja pęcherza jest po prostu jednym z wielu efektów ubocznych tego głębszego uzdrowienia. Poszukiwanie naturalnych produktów lub suplementów często wynika z przekonania, że rozwiązanie musi przyjść z zewnątrz. Jest to nadal paradygmat, w którym osoba jest ofiarą swojej biologii. Perspektywa Dispenzy jest bardziej radykalna. Sugeruje ona, że najpotężniejsze naturalne produkty to te, które sami generujemy: spójność serca, podwyższone emocje i świadoma intencja. To są narzędzia, które pozwalają nam wejść do systemu operacyjnego i przepisać kod. Ciało staje się uzależnione od nawyku wstawania o tej samej porze. Jest to klasyczna reakcja pawłowowska. Zegar biologiczny uderza drugą w nocy, a podświadomość, która nauczyła się tego wzorca, wysyła sygnał do pęcherza, nawet jeśli nie jest on krytycznie pełny. To nie jest już potrzeba fizjologiczna, ale wyuczony odruch. Ciało działa na autopilocie, powtarzając program, który został zainstalowany dawno temu, być może w okresie stresu lub choroby. Rozważmy kobietę, która przez lata opiekowała się chorym rodzicem, musząc budzić się co kilka godzin. Wytrenowała swój układ nerwowy, aby był wyjątkowo czujny w nocy. Lata później, mimo że przyczyna stresu zniknęła, jej ciało nadal odtwarza ten sam program czuwania. Jej nokturia nie jest problemem z pęcherzem, ale echem przeszłego stanu przetrwania, zapisanym w jej układzie nerwowym. Ten wzorzec jest jednak tylko programem, a programy można przepisać. Czego nauczyłem swoje ciało oczekiwać każdej nocy? Paradoks stresu i układ nerwowy. Współczesne życie utrzymuje wiele osób, zwłaszcza po 60., w chronicznym stanie niskopoziomowego stresu. Nie musi to być wielka trauma. Subtelne napięcie związane z finansami, zdrowiem, wiadomościami ze świata czy relacjami rodzinnymi wystarczy, aby utrzymać układ współczulny w ciągłej aktywności. Ten stan gotowości jest przeciwieństwem stanu wymaganego do głębokiego, regenerującego snu.
Ludzie idą spać, ale ich system nerwowy nigdy tak naprawdę nie otrzymuje sygnału wszystko w porządku. Kiedy dominuje układ współczulny, ciało jest zalewane hormonami stresu, takimi jak kortyzol i adrenalina. Hormony te mają za zadanie przygotować organizm do walki lub ucieczki, zwiększając czujność i mobilizując energię. Są one jednak katastrofalne dla snu. Utrzymują mózg w stanie nadmiernej aktywności, uniemożliwiając przejście w głębsze fazy snu, w których zachodzi prawdziwa regeneracja. Osoba może zasnąć z wyczerpania, ale jej sen jest płytki i łatwo go przerwać. Pęcherz moczowy jest szczególnie wrażliwy na ten stan nadmiernej czujności. W kontekście przetrwania, pełny pęcherz jest obciążeniem. Gdy układ nerwowy jest w trybie alarmowym, nawet niewielka ilość moczu w pęcherzu może zostać zinterpretowana jako sygnał zagrożenia lub dyskomfortu, który należy natychmiast usunąć. Układ nerwowy, próbując chronić organizm, decyduje, że bezpieczniej jest się obudzić i opróżnić pęcherz, niż ryzykować dyskomfort w stanie potencjalnego zagrożenia. Joe Dispenza wyjaśnia, że nie można leczyć się ani regenerować, będąc w trybie przetrwania. Te dwa systemy, przywspółczulny i współczulny, wzajemnie się wykluczają. Nie można jednocześnie uciekać przed tygrysem i trawić kolacji. Podobnie, nie można wejść w głęboki sen regeneracyjny, jeśli umysł jest zajęty analizowaniem problemów z przeszłości lub martwieniem się o przyszłość. Próba zaśnięcia w stanie stresu jest jak próba wciśnięcia pedału gazu i hamulca jednocześnie. Wyobraźmy sobie mężczyznę, który kładzie się spać po obejrzeniu niepokojących wiadomości. Jego umysł może być zmęczony, ale jego ciało jest pobudzone. Analizuje w myślach swoje inwestycje lub zdrowie swoich dzieci. Każda z tych myśli jest interpretowana przez jego autonomiczny układ nerwowy jako mały sygnał alarmowy. Jego ciało, posłuszne tym sygnałom, pozostaje napięte. Kiedy jego pęcherz wypełnia się w naturalny sposób, sygnał ten jest wzmacniany przez ogólny stan alarmowy, prowadząc do nieuchronnego przebudzenia. Niektórzy mogą twierdzić, że czują się zrelaksowani przed snem, mimo że nadal doświadczają nokturii. Jednak relaks polegający na oglądaniu telewizji lub przeglądaniu mediów społecznościowych nie jest prawdziwym odpoczynkiem dla układu nerwowego. Te czynności często nadal dostarczają stymulacji, która utrzymuje mózg w stanie aktywności beta. Prawdziwa relaksacja to fizjologiczna zmiana w kierunku dominacji układu przywspółczulnego, stan, który rzadko osiągany jest przypadkowo we współczesnym świecie. Dispenza często mówi o uzależnieniu od chemii stresu. Po dziesięcioleciach życia w trybie przetrwania, ciało przyzwyczają się do wysokiego poziomu kortyzolu. Paradoksalnie, spokój może wydawać się obcy lub nawet niekomfortowy. Osoba może nieświadomie poszukiwać myśli lub sytuacji, które wywołają znajomy przypływ adrenaliny. Ten cykl staje się tożsamością. Osoba nie tylko czuje stres, ale jest zestresowaną osobą, a jej ciało odzwierciedla to przekonanie. Po 60 skumulowany efekt dziesięcioleci takiego funkcjonowania jest głęboki. Okablowanie neurologiczne dla stresu jest silne i dobrze ugruntowane. Dlatego rozwiązanie nokturii w tej grupie wiekowej rzadko polega na prostej zmianie diety czy piciu mniejszej ilości wody przed snem.
Wymaga to fundamentalnego przekwalifikowania układu nerwowego, nauczenia go na nowo, jak się wyłączyć i poczuć bezpieczeństwo. Kluczem do przełączenia z trybu współczulnego na przywspółczulny jest nerw błędny. Jest to główna autostrada komunikacyjna między mózgiem a narządami wewnętrznymi. Kiedy nerw błędny jest odpowiednio stymulowany, wysyła do mózgu sygnał, że wszystko jest w porządku, inicjując kaskadę uspokajającą. Wiele technik, których uczy Dispenza, takich jak świadome oddychanie i skupianie uwagi na sercu, jest bezpośrednio ukierunkowanych na aktywację tego nerwu. Zrozumienie tej dynamiki jest pierwszym krokiem do odzyskania mocy. Uświadamia to jednostce, że nie jest skazana na walkę z ciałem, ale raczej musi nauczyć się zmieniać sygnały, które wysyła do swojego ciała. Przełączenie tego przełącznika wymaga czegoś więcej niż tylko życzenia. Wymaga celowego narzędzia, które może wygenerować nowy, spójny sygnał. W jakich obszarach mojego życia wciąż wybieram przetrwanie zamiast tworzenia? Pierwszy produkt naturalny. Koherencja serca i mózgu. Pierwszym naturalnym produktem w modelu Joe Dispenzy nie jest substancja, którą się spożywa, ale stan, który się generuje. Jest to stan koherencji serca i mózgu. Zamiast szukać zewnętrznego środka uspokajającego, jednostka uczy się tworzyć wewnętrzną chemię spokoju. Koherencja to mierzalny stan fizjologiczny, w którym rytm serca staje się uporządkowany i stabilny, wysyłając potężny sygnał harmonii do reszty ciała, w tym do mózgu. Joe Dispenza, opierając się na badaniach instytutów takich jak HeartMath, wyjaśnia, że serce wysyła do mózgu znacznie więcej sygnałów niż mózg do serca. Kiedy serce bije w spójny sposób, pole elektromagnetyczne, które generuje, synchronizuje fale mózgowe. To przenosi układ nerwowy z chaotycznego stanu przetrwania, niespójności, do zorganizowanego stanu tworzenia, koherencji. Jest to bezpośrednia metoda na przełączenie z dominacji współczulnej na przywspółczulną. Dispenza uczy, jak świadomie generować ten stan. Proces ten zazwyczaj obejmuje skierowanie uwagi na centrum serca i celowe kultywowanie podwyższonych emocji, takich jak wdzięczność, miłość, radość czy współczucie. Te pozytywne emocje nie są tylko miłymi uczuciami, są one specyficznymi sygnaturami chemicznymi i elektromagnetycznymi. Praktykując odczuwanie wdzięczności z góry, zanim jeszcze cokolwiek dobrego się wydarzy, jednostka aktywnie zmienia swoją fizjologię. Jak koherencja serca i mózgu wpływa na pęcherz moczowy o 2 w nocy? Kiedy układ nerwowy wchodzi w stan koherencji, całe ciało otrzymuje sygnał bezpieczeństwa. Układ przywspółczulny przejmuje kontrolę, obniżając ciśnienie krwi, spowalniając oddech i co najważniejsze, wyłączając system alarmowy. W tym stanie mózg jest mniej skłonny do interpretowania normalnych sygnałów ciała, takich jak pełniejący pęcherz, jako kryzysu wymagającego natychmiastowego przebudzenia. Próg pobudzenia zostaje podniesiony.
Rozważmy scenariusz zastosowania tej techniki. Osoba po 60, która zwykle budzi się 3 razy w nocy, poświęca 10 minut przed snem na praktykę koherencji serca. Zamyka oczy, oddycha powoli i głęboko i skupia się na uczuciu wdzięczności za swoje łóżko, za dzień, który minął, lub za cokolwiek, co wywołuje prawdziwe, ciepłe uczucie. Zasypia nie w stanie lęku przed przebudzeniem, ale w stanie wewnętrznej równowagi. Kluczowe jest rozróżnienie między myśleniem o wdzięczności a jej odczuwaniem. Samo intelektualne stwierdzenie jestem wdzięczny nie wywoła zmiany fizjologicznej. Jak podkreśla Dispenza, zmiana wymaga ucieleśnienia. Emocja musi być odczuwalna w ciele, szczególnie w sercu. To właśnie to odczucie jest językiem, który rozumie podświadomość i autonomiczny układ nerwowy. Jest to sygnał, który przeprogramowuje biologię. Koherencja zmienia chemię ciała w sposób fundamentalny. Zmniejsza produkcję kortyzolu, hormonu stresu, a jednocześnie zwiększa produkcję DHEA, hormonu działającego przeciwstarzeniowo i regeneracyjnie. Dla osoby starszej ta zmiana ma ogromne znaczenie. Oznacza to, że ciało przechodzi z trybu rozpadu i obrony w tryb naprawy i wzrostu. Spokojny sen jest naturalnym wynikiem tego wewnętrznego środowiska sprzyjającego życiu. W tym stanie serce staje się centralnym regulatorem rytmów organizmu. Zamiast chaotycznego sygnału wysyłanego przez zestresowane serce, spójny rytm pomaga regulować cykle snu i czuwania. Układ nerwowy uczy się, że noc jest czasem głębokiego odpoczynku, a nie czujności. To jest prawdziwy naturalny produkt, zdolność organizmu do samoregulacji po aktywacji przez świadomą intencję. Niespójny sygnał zestresowanego serca wysyła do mózgu chaotyczne komunikaty. Mózg, próbując nadać sens temu chaosowi, przechodzi w tryb wysokiej aktywności, próbując przewidzieć i kontrolować środowisko. Koherencja serca działa jak strojk, dostrajając mózg do spokojniejszej, bardziej uporządkowanej częstotliwości. To pozwala mózgowi odpuścić kontrolę i pozwolić ciału na odpoczynek. Praktykowanie koherencji nie ogranicza się tylko do czasu przed snem. Joe Dispenza zachęca do praktykowania jej wielokrotnie w ciągu dnia, aby stała się ona nowym stanem bazowym. Im częściej jednostka wchodzi w stan koherencji, tym łatwiej jest jej tam pozostać. Zamiast być reaktywnym na stresy jednostka staje się bardziej odporna, a jej układ nerwowy jest lepiej przygotowany do głębokiego snu w nocy. Opanowanie tego stanu spokoju otwiera drzwi do jeszcze głębszej zmiany. Czy potrafię dziś poczuć wdzięczność, zanim wydarzy się powód? Drugi produkt naturalny, wejście w pole kwantowe podczas gdy koherencja uspokaja ciało i przygotowuje je do snu. Drugi naturalny produkt dotyczy przeprogramowania samego umysłu.
Joe Dispenza uczy, że aby dokonać trwałej zmiany, trzeba wykroczyć poza świadomy umysł i wejść do systemu operacyjnego podświadomości. Narzędziem do tego jest głęboka medytacja. Nie jest to medytacja mająca na celu jedynie relaks, ale aktywny proces zmiany świadomości w celu uzyskania dostępu do głębszych poziomów jaźni. Dispenza definiuje medytację jako proces stawania się tak świadomym swoich myśli, zachowań i emocji, że przestaje się być przez nie rządzonym. Celem jest stanie się nikim, niczym, nigdzie i w żadnym czasie. Oznacza to oderwanie świadomości od tożsamości związanej z ciałem, otoczeniem i liniowym czasem. W tym stanie hojnej teraźniejszości umysł analityczny wycisza się, otwierając drzwi do podświadomości. Mechanizm tej zmiany jest związany z falami mózgowymi. W ciągu dnia większość ludzi funkcjonuje w stanie beta, czyli stanie czujności i aktywności umysłowej. Aby przeprogramować podświadomość, konieczne jest spowolnienie fal mózgowych do stanu alfa, relaks i, co najważniejsze, teta, stan głębokiej medytacji, hipnozy, snu REM. W stanie teta nie ma już bariery między umysłem świadomym a podświadomym. Program budzenia się o 2 w nocy nie jest zapisany w świadomym umyśle. Jest to głęboko zakorzeniony program podświadomy. Próba zmiany go za pomocą afirmacji w stanie beta jest nieskuteczna, ponieważ umysł analityczny odrzuci je jako niezgodne z rzeczywistością. Dopiero gdy mózg jest w stanie teta, nowe sugestie lub intencje mogą zostać zasiane bezpośrednio w systemie operacyjnym, omijając krytycznego strażnika. Rozważmy osobę medytującą przed snem. Praktykuje koherencję serca, aby uspokoić ciało, a następnie pozwala swojej świadomości dryfować. Zamiast analizować dzień, po prostu obserwuje swoje myśli, nie przywiązując się do nich. Kiedy pojawia się myśl, pewnie znowu się obudzę, obserwuje ją bez reakcji, pozwalając jej przeminąć. W ten sposób przestaje zasilać ten stary program energią i uwagą. Samo siedzenie z zamkniętymi oczami i myślenie o problemach nie jest medytacją, która prowadzi do zmiany. Jeśli umysł nadal ściga się w stanie wysokiej bety, jednostka po prostu wzmacnia te same obwody neuronowe. Prawdziwa medytacja, według Dispenzy, wymaga przekroczenia umysłu analitycznego. Wymaga to praktyki i cierpliwości, aby nauczyć się odpuszczać kontrolę i poddawać się procesowi. Z perspektywy Dispenzy, kluczem jest uzyskanie dostępu do tego, co nazywa polem kwantowym. Jest to pole nieskończonych możliwości, które istnieje poza naszą fizyczną rzeczywistością. Wchodząc w ten stan nikogo, jednostka może połączyć się z potencjalną rzeczywistością, w której śpi spokojnie przez całą noc. Zamiast próbować naprawić stare ja, tworzy zupełnie nowe ja z poziomu pola energetycznego. Uświadomienie sobie, że można świadomie kierować swoim autonomicznym układem nerwowym, jest być może ostatecznym wyzwoleniem człowieka. Zamiast być ofiarą programów z przeszłości, jednostka staje się twórcą swojej rzeczywistości. Regulacja funkcji pęcherza moczowego staje się wtedy nie celem samym w sobie, ale dowodem na znacznie większą prawdę, że umysł ma moc uzdrawiania i regulowania ciała.
Pomiędzy bodźcem, sygnał z pęcherza, a reakcją, przebudzenie, istnieje przestrzeń. Medytacja poszerza tę przestrzeń. Zamiast automatycznej, podświadomej reakcji budzenia się, osoba zyskuje ułamek sekundy świadomości. W tej przestrzeni może dokonać nowego wyboru. Może zdecydować się zignorować ten sygnał i pozostać w stanie spoczynku, ucząc ciało nowego wzorca. Jeśli osoba obudzi się w nocy mimo praktyki, nie jest to porażka, ale okazja do dalszej pracy. Zamiast reagować frustracją, co wzmacnia układ współczulny, może natychmiast zastosować technikę koherencji serca. Uspokajając swój system nerwowy w tym momencie, wysyła silny sygnał do ciała, że jest bezpieczne i może wrócić do snu. Z czasem ciało uczy się, że te nocne sygnały nie są już alarmami. Czy jestem gotów porzucić to, kim byłem, by stać się tym, kim mogę być? Trzeci produkt naturalny, przeprogramowanie tożsamości snu. Trzecim i ostatnim naturalnym produktem nie jest stan przejściowy, ale trwała zmiana tożsamości. Jest to kulminacja pracy nad koherencją i medytacją. Chodzi o stworzenie i ucieleśnienie nowego przekonania: jestem osobą, która śpi głęboko i spokojnie przez całą noc. Ta nowa tożsamość staje się filtrem, przez który postrzegana jest rzeczywistość i który kieruje fizjologią ciała. Joe Dispenza uczy, że aby zmienić swoją rzeczywistość, trzeba zmienić swoją osobowość. Osobowość składa się z tego, jak myślimy, działamy i czujemy. Jeśli osoba po 60 nadal myśli jak ktoś, kto ma problemy ze snem i działa jak ktoś, kto oczekuje przerwy w nocy, jej biologia dostosuje się do tej tożsamości. Aby zmienić ciało, trzeba najpierw zmienić umysł, który nim kieruje. Mechanizm ten opiera się na neuroplastyczności. Kiedy jednostka łączy jasną intencję, na przykład śpię spokojnie, z podwyższoną emocją, na przykład wolność lub wdzięczność za ten sen, mózg zaczyna tworzyć nowe połączenia neuronowe. Jeśli robi to konsekwentnie, szczególnie w stanie medytacyjnym, alfa lub teta, te nowe połączenia stają się dominującymi ścieżkami. Stara ścieżka neuronowa budzę się o drugiej dosłownie zanika z braku użycia. Dispenza zaleca technikę próby mentalnej jako kluczowe narzędzie do budowania nowej tożsamości. Polega to na wielokrotnym wyobrażaniu sobie pożądanego rezultatu tak realistycznie, jak to tylko możliwe, aż umysł zacznie wierzyć, że to wydarzenie już miało miejsce. Nie chodzi tylko o wizualizację, ale odczuwanie emocji związanych z tym doświadczeniem. Osoba musi poczuć wdzięczność i radość z przespanej nocy, zanim ona faktycznie nastąpi. Leżąc w łóżku przed zaśnięciem, osoba może mentalnie przećwiczyć scenariusz idealnej nocy. Wyobraża sobie, że zasypia łatwo, śpi głęboko, a następnie budzi się rano, czując się wypoczęta i pełna energii. Kluczowe jest nasycenie tej wizji emocjami.
Musi poczuć ulgę, wolność i zdziwienie, jakie towarzyszyłyby temu osiągnięciu. To połączenie intencji i emocji wysyła najsilniejszy sygnał do ciała. Mówienie afirmacji śpię dobrze w ciągu dnia, podczas gdy ciało jest w stanie lęku, jest nieskuteczne. Umysł i ciało są w sprzeczności. Ciało, uwarunkowane latami doświadczeń, wie, że to nieprawda. Dlatego praca musi być wykonana na głębszym poziomie. Emocja jest sygnałem, który przekonuje ciało. Kiedy ciało zaczyna czuć się jak osoba, która śpi dobrze, zanim jeszcze pojawi się dowód, zmiana jest nieuchronna. Wymaga to zerwania z nawykami starego ja. Stara tożsamość osoby po 60 z problemami z pęcherzem musi zostać świadomie odrzucona. Może to oznaczać zaprzestanie opowiadania historii o swoich problemach ze snem, zaprzestanie kompulsywnego sprawdzania godziny w nocy lub rezygnację z rytuałów opartych na lęku. Każde działanie musi być zgodne z nową tożsamością. Kiedy próba mentalna jest wykonywana prawidłowo, ciało zaczyna wierzyć, że pożądane wydarzenie już się wydarzyło. Mózg uwalnia te same neuroprzekaźniki, które uwolniłby, gdyby sen rzeczywiście był nieprzerwany. W rezultacie program autonomicznego układu nerwowego zostaje zaktualizowany. Podświadomość akceptuje nową dyrektywę i zaczyna organizować biologię, aby dopasować ją do nowej tożsamości. Emocja to energia w ruchu. Stare emocje, takie jak strach przed przebudzeniem, utrzymują ciało w starym wzorcu energetycznym. Generowanie nowych, podwyższonych emocji, takich jak wdzięczność za zdrowie, tworzy nowy wzorzec energetyczny. Ciało, jako obiektywny odbiornik, po prostu reaguje na dominujący sygnał. Jeśli sygnał wdzięczności jest silniejszy niż sygnał strachu, ciało zareaguje zdrowiem. Gdy nadchodzi stara, nawykowa godzina przebudzenia, na przykład 2 w nocy, ciało staje przed testem. Stary program podpowiada czas wstać. Ale jeśli nowa tożsamość jest już wystarczająco silna, a układ nerwowy jest skalibrowany na spokój dzięki koherencji, ten sygnał zostanie zignorowany. Ciało po prostu pozostanie w stanie głębokiego odpoczynku, ponieważ jego system operacyjny został zmieniony. Ta nowa tożsamość musi być testowana, aby stała się trwałą rzeczywistością. Jaką historię opowiadam sobie o swoim ciele i swoim śnie? Życie bez przerwy, nowa rzeczywistość snu, powrót do wizji nieprzerwanego, ośmiogodzinnego snu po 60 nie jest już tylko fantazją. Staje się potencjalną rzeczywistością, dostępną poprzez systematyczną pracę wewnętrzną. Nie chodzi o znalezienie magicznego produktu, ale o stanie się alchemikiem własnej biologii. Nokturia, niegdyś postrzegana jako nieunikniony objaw starzenia, zostaje zdemaskowana jako głęboko zakorzeniony program, który można przepisać. Te trzy naturalne produkty, koherencja, medytacja i nowa tożsamość, tworzą potężny, zintegrowany system zmiany. Koherencja serca i mózgu wyłącza system alarmowy przetrwania i aktywuje stan regeneracji. Głęboka medytacja zapewnia dostęp do podświadomego systemu operacyjnego, w którym zapisane są stare programy. Wreszcie, świadome budowanie nowej tożsamości instaluje nowe oprogramowanie, które kieruje ciałem w kierunku zdrowia.
Zgodnie z podstawową tezą Joe Dispenzy, jednostka nie musi być ofiarą swoich genów, swojego wieku ani swoich przeszłych doświadczeń. Posiada ona wrodzoną zdolność do regulowania swojego wewnętrznego stanu, niezależnie od warunków zewnętrznych. Przekraczając uwarunkowania stresu i lęku, które dominują we współczesnym życiu, można aktywować naturalną zdolność organizmu do uzdrawiania. Opanowanie snu jest potężnym dowodem tej zdolności. Rozwiązanie problemu nokturii staje się czymś więcej niż tylko techniczną poprawą jakości snu. Staje się aktem odzyskania witalności i dowodem na to, że umysł ma realny wpływ na materię. Kiedy osoba, która przez dziesięciolecia budziła się w nocy, nagle zaczyna przesypiać całe noce, zmienia się nie tylko jej sen. Zmienia się jej postrzeganie tego, co jest możliwe. Odzyskuje wiarę we własne ciało i własną moc. Kiedy nowy program Śpię spokojnie staje się dominującą dyrektywą, domyślny stan organizmu przesuwa się z dysfunkcji w kierunku zdrowia. Układ nerwowy, teraz regularnie kąpany chemii spokoju i regeneracji, działa optymalnie. Pęcherz moczowy, niegdyś nadwrażliwy alarm, powraca do swojej normalnej, spokojnej funkcji, komunikując się z mózgiem w sposób zrównoważony, a nie alarmistyczny. Wyobraźmy sobie tę samą osobę 6 miesięcy później. Nocne wizyty w toalecie są odległym wspomnieniem. Budzi się rano naturalnie, czując się głęboko wypoczęta i pełna energii na nadchodzący dzień. Ta nowa jakość życia, odzyskana witalność i jasność umysłu, jest prawdziwą nagrodą. Ta zmiana promieniuje na wszystkie inne aspekty jej życia, od relacji po zdrowie fizyczne. W tym kontekście wiek zostaje przeformułowany. Nie jest już postrzegany jako nieuchronny spadek w kierunku choroby, ale jako kolejny etap życia, który można przeżywać ze świadomością i witalnością. Joe Dispenza pokazuje, że narzędzia do tej transformacji są dostępne dla każdego, niezależnie od wieku. Wymagają one jedynie decyzji o porzuceniu starych przekonań i konsekwentnej praktyki w tworzeniu nowego ja. Ta zmiana nie jest jednorazowym wydarzeniem, ale procesem. Wymaga codziennego zaangażowania w praktykę koherencji i medytacji. Stare nawyki umysłu będą próbowały powrócić. Jednak z każdym razem, gdy jednostka świadomie wybiera wdzięczność zamiast strachu lub spokój zamiast reakcji, wzmacnia nowe ścieżki neuronowe. Każda przespana noc staje się kolejnym dowodem potwierdzającym nową rzeczywistość. W pewnym momencie, po wystarczającej liczbie powtórzeń, następuje przeskok kwantowy. Nowa tożsamość staje się drugą naturą. Ciało nie musi już być zmuszane do zdrowia, zdrowie staje się jego naturalnym stanem. Stary program zostaje całkowicie nadpisany. Osoba nie musi już próbować spać, po prostu śpi, ponieważ stała się osobą, która śpi. Ostatecznie, ciało jest doskonałym odzwierciedleniem spójności umysłu. Kiedy umysł jest zintegrowany, spokojny i skupiony na zdrowiu, ciało odpowiada tym samym. Przespanie całej nocy po 60 nie jest cudem, ale naturalnym wynikiem dostrojenia myśli, emocji i biologii do wyższego porządku zdrowia i całości. Jaką jedną decyzję podejmę dzisiaj, aby zaufać swojemu ciału?